Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku w serii Zagrajmy w Adventure Island 2. Jesteśmy na drugiej wyspie. Jesteśmy już po pokonaniu wielkiego zmutowanego ananasa. I lecimy do następnego bossa. No jest nim już z góry właściwie już wiadomo. Jest nim jakiś ślimak, jakiś krab muszli, coś takiego. To nie jakieś prehistoryczne zwierzę. No, przynajmniej wiemy, z kim mamy do czynienia na tej wyspie. W trzeciej części, no niestety, musieliśmy poczekać do rundy z bossem, żeby się dowiedzieć, z kim będziemy mieli przyjemność walczyć, z komu będziemy mieć przyjemność dokopać. A, dobra. Taki mały szczegół. Dobra, nie jesteśmy już na mecie. Okej. Niedługo życie za 6000 punktów. No tak. Byłoby miło, jakby było już te 2000. Zaraz bym życie zdobył. Jak dotąd chyba na razie straciłem jedno życie. Więc nie jest aż tak tragicznie. Trochę dinozaurów pozbierałem, z każdego gatunku jest przynajmniej jeden. Z czego jestem bardzo zadowolony. No i ten świniak właśnie! Kurczę, pióro. No. Ajajajajajajaj. Wiedziałem, że on tam będzie biegł. Wiedziałem. Tylko ten kamień niesforny, no stanął mi na drodze, no. Się potknąłem i tak bywa, no. Ale teraz nie dam się wykiwać. Ja myślałem, że właśnie po pokonaniu tego świniaka gamepad od Nintendo wyskakuje. I on chyba tam 1000 punktów daje. No czasami tak się zdarza. W trzeciej części tak było. Tutaj też tak, na pewno. Jeszcze takie rzeczy to pamiętam. Podejrzany był ten ptak. No kurczę, no. <laughs> Lata wysoko, gdzie go ledwo można drasnąć. W normalny sposób nie przysparza trudności. No i jejku, no i jak tutaj się nie domyśleć, że coś w nim jednak się znajduje. No i dobra. Jesteśmy coraz bliżej życia. No, świetnie, o rany.
Ale może teraz bezpośrednio polecimy do bossa. Nie będziemy się tłuc tak kurde w kółko. No dobra. Coś mi się wydaje, że jednak boss będzie znajdował się w wodnym obszarze. O, ała. Więc nie obędzie się bez pływania. O, ciebie też zniszczę. Jednak te wodne obszary chyba są najkrótsze. To już chyba kiedyś wspomniałem o tym. Znaczy <laughs> podczas gry w Adventure Island 3. Już tam mówiłem. O, jest życie! Hurra! Jest! No jednak macie dowód na to, że jednak można trafić w tym kretyńskim bonusie dodatkowe życie. No i dobra, mamy dwa wodne, więc na bossa jestem już tak mniej więcej przygotowany. Okej. No świnki. Dobra. Ale to znowu sporo tych lasów będzie. Chyba najczęstszy obszar wykorzystywany w różne pory roku właściwie. No bo już chyba miałem okazję latać po takim jesiennym lesie. Teraz jakiś wiosenny czy letni obszar. Kurczę, jakieś zaburzenia klimatyczne na tej wyspie panują. No jeszcze będę miał na pewno okazję latać po śnieżnym lesie. Zaśnieżone. W ogóle cała wyspa będzie taka lodowa. Ale to już miałem okazję na takich biegać sobie. Dobra. Kolejny obszar. No nie wiem właśnie, czy tu będzie teraz jaskinia, czy tam jakaś kopalnia. I później będzie może wodna runda i boss. No raczej wątpię, za daleki obszar jest pomiędzy mną a bossem, żeby tak od razu przeskoczyć do niego. Jeszcze co najmniej jedna runda będzie. Chyba że znowu mi gra psikusa sprawi, że będę musiał jeszcze więcej obszarów przebiec. Dobra, już mnie niczym nie zaskoczy ta runda. Znowu mleko, chyba w tej samej pozycji leży. No, ale chyba jeszcze głazów nie było. No, A to jedno z najniebezpieczniejszych obiektów w takich typów rundach. Że się wspinam w górę i tu znienacka spada mi głaz na łeb. No dobra, jeszcze jeden wodny. Ja się nie obrażę. Bardzo dobrze. Im więcej, tym lepiej. Ojku. No dobra. Tym razem życia mi się nie udało zdobyć. Co za dużo, to niezdrowo. No a nie, jednak nie będzie wody, tylko polana, tak? Polana? Czy... A nie, woda jeszcze raz. Znaczy nie, no tak chyba myślałem właśnie, że wodny obszar będzie, ale myślałem, że to będzie ten takie miejsce pod bossem, tak? Tam gdzie już widoczna ta woda była. Tutaj raczej by pasowała polana. Dziwne, ohoho. Proszę, jakiś... Ajajajajaj. No niewiele brakowało. No dobra. Tutaj zaraz będzie koniec, już czuję. Ajajajajaj. Już czuję, że tu koniec będzie. Jeżeli... A, no. A już myślałem, że utonę. Kurczę, no pływam na dnie oceanu. Tlen mi niepotrzebny, tylko że mogę umrzeć z głodu tutaj. Przerąbane. Prędzej umrę z głodu, niż zabraknie mi powietrza. <laughs> O kurde, no. No miałeś iść przed siebie tam, no jejku, już miałem na wyciągnięcie ręki tego bossa. Nie, jeszcze musiał zejść na dół. <laughs> Do jaskini, no. No, jednak wykrakałem, no jednak. Ojej. No, brawo, brawo. Jednak nie przyjdzie mi tak łatwo dojść do tego, stoczyć walkę z tym bossem. O, jeszcze nie zapominajmy, że jeszcze runda przede mną, przed tym bossem, że od razu nie będę walczył z nim. Jeżeli w ogóle pójdę teraz do niego. Jeżeli w ogóle pójdę, nie pójdę w innym kierunku. O, ale szpaner. Proszę bardzo, drugie życie. Tak to można grać. Nie, jeszcze w tym obszarze nie byłem. No tak, jeszcze obszar gór. Góry to są. Nie wulkany. No ale już, skoro już w każdym miejscu byłem, no to już może wreszcie pójdę do tego bossa.
No tak. Tylko żeby mi nie uciekł. Ale żeby mógł uciec, to musi najpierw ze mną wygrać. A na to mu raczej nie pozwolę. Nie ze mną, nie z panem Higginsem. Ta wyspa musi należeć do mnie. Wow. Zadaj się zabić. Oj, tam góry. Gdzie tu góry? Dziwne, niby umiem pływać, ale jak wpadnę w wodę tutaj, to ginę automatycznie. A, wiedziałem, że jajko będzie. No bywa, bywa. Ale jeżeli zdobędę jeszcze dwa życia, no to już nie będę mógł więcej zbierać. Bo tutaj jest chyba... Nie wiem, czy już to mówiłem. Ale tutaj można mieć maksymalnie 9 żyć. Zarówno 9 żyć, jak i po 9 dinozaurów. No i tomahawki tak samo są liczone, że nie ma liczb, tylko w cyfrach jest liczona. No dobra. Trudno. Aj! Miałem dinozaura wziąć. No nie wiem. Się zagadałem. No dobra. Tutaj właśnie ten dinozaur o tyle lepszy będzie w bossie, że będę mógł właśnie takie o bąbelki rozbijać nim. No. A bez dinozaura może być ciężko, jeżeli w ogóle dopłynę do niego. Jeżeli dopłynę do tego bossa, no. Jeżeli mnie dopuszczą. A, nie! Aj! Ale żeby on chyba zmienił pozycję, właśnie, to muszę chyba z nim stoczyć walkę. Z nim muszę przegrać, a nie z jakimś stworkiem na mapie. Znaczy na planszy. Dobra. Chwila skupienia. Muszę jakoś cudem dotrzeć z tym dinozaurem do bossa. Później to raczej z górki powinno pójść, bo tutaj te znienacka wylatują te kulki, czy te różne te wodne stworzonka. Oj, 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 oj. No, dobra. No już czuję koniec. Już gdzieś tu jest koniec. Jest! Dobra. Już po tobie. Jesteś mój, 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 mój. Kończmy zabawę, Franiu.
O, rozwalę sobie tym bąbelki. I to tyle, co oferuje ten boss. Też puszcza pociski jakieś we mnie. No, już nie wiem, czy nie mówiłem, że one się niewiele różnią od siebie, ci bossowie. Tylko wyglądem, no i miejscem, gdzie oni się znajdują. Położeniem na planszy. A tak to raczej sposób atakowania mają ten sam. Też te same te małe oczka puszczają do mnie. I tak zbytnio zadać obrażeń mi nie mogą. No dobra, przejęliśmy kolejną wyspę. Kolejna wyspa musi płacić haracz. Lecimy do obszaru pustynnego. No dobra, tutaj na pewno nie będzie pływania, ale będzie sporo piasków. No dobra, no to do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.